Pędzić się piłkarzom z Cypru.
No ale już pierwszy letni francuski napastnik mający za sobą niezłą przeszłość w dobrych rzut rożny dla Cypryjczyków. Już jest szansa na... Odebrał piłkę Tiba, ależ to było sprytne zagranie jeszcze. Tiba. No nie było spalonego i jakaż okazja.
Piłkę za plecy obrońców, tak jak jest teraz Kamiński idealnie wyczekał i tu widzimy świetne przyjęcie. Szkoda jeszcze, że tutaj zewnętrzną częścią.
Minuta spotkania, szybko wykonany rzut rożny, ale czasem przy piłce Apollon. Janiotas do środka, ależ to było groźne.
Łatwo tutaj Sykora dał się ograć.
Nie było strzału. Hiszpan teraz do Denicia. Denić do środka, całkiem to było dobre i
Stronę. Później piłka powędrowała na lewą stronę. Tutaj w pewnym momencie
Tiba, Ishak, nie było spalonego, Ishak ostry kąt strzela!
świetnie
Drużyny cypryjskiej, oni mają wiele występów na arenie międzynarodowej, tymczasem szansa Tiba i gol!
boiska. Kreatywni piłkarze, którzy świetnie się wymieniają na boisku. Tym Lecha Poznań.
Tymczasem Pinta starają się tutaj doprowadzić do wyrównania, wypuścił piłkę Ramirez do Modera, Tiba, Ishak 1 na 1 strzela i gol!
Świetnie, po raz kolejny ta, którą próbuje najbliżej bramki, rozlicza się właśnie z takich sytuacji, jakie...
Z większą swobodą Ramirez do środka, Tiba poczekał tutaj, zdecydował się zagranie tym razem do Sykory. Sykora nie zabrał się z piłką, poczekał tutaj na Kamińskiego. Kamiński. Ramirez spojrzał na bramkarza. Ramirez. Francuz, ale prosto pod nogi Modera. Moder. Apollon gra właśnie zbliżony do lewej strony.
Świetnie teraz Ramirez.
Tymczasem Kamiński pędzi też Ishak. Ten jest sam na sam. Strzela i gol!
I właśnie tak zrobił. Natomiast wykończenie
Jak tutaj zgasił tę piłkę, do ziemi ją przycisnął.
wymagający.
Kamiński teraz odebrał piłkę Ramirez, długo się zbierał jeszcze Sykora, Sykora przyłożył, przymierzył. No tutaj najwyraźniej będzie zwycięstwo. I jeszcze Cznomarkowicz. Nie przeleciała przez dwójkę obrońców, ale jeszcze uderzenie z dalszej rozsądnie. Czerwiński, Ramirez. Tak widzimy dla drużyny gospodarzy. No i teraz kolejna akcja. Jest szansa właśnie Skóra. Ramirez.
Ramirez, tak jest.
Janiotas wystawia piłkę Larsonowi. Larson strzela.
Zadowalające, że tych sytuacji było zdecydowanie więcej.
No i jeszcze mogą być. Teraz Sykora strzela!
Teraz widzimy w powtórce Ramirez.
Oczywiście też tak na stojąco.
Natomiast przyjęcie.
Sykora teraz Muchar na lewą stronę.
Pozytywne emocje napędza, tymczasem jeszcze walczą o gola honorowego piłkarze Apollonu i nie... Przechwyt Sykory, też się ten zawodnik rozkręca. Sykora strzela, liczył na swojego Menshop. Oddał piłkę i teraz piątego gola Kaczarawa wychodzi tutaj już 20 metrów przed bramką, zostawił piłkę Tiba, Tiba zabawił się, Tiba wjeżdża do bramki, gol!
Do piłki prostopadłej, zagranie piętą, no ale tutaj co zrobi Tiba, dwukrotnie przekładając dwóch piłkarzy.
Karol, no tak właśnie posiedzieć na daily.